Szybkie fakty o badaniach klinicznych, świadoma zgoda. To proces, w którym potencjalny uczestnik badania klinicznego dowiaduje się wszystkiego o badaniu, a później dobrowolnie decyduje, czy wziąć bądź nie wziąć w nim udziału. Jakie informacje dostaje pacjent przed wzięciem udziału w badaniu? No na przykład o celu, o istocie, o charakterze badania klinicznego, o długości, o liczbie pacjentów, jakie są korzyści płynące z badania klinicznego, jakie są potencjalne ryzyka i niedogodności z nim związane, jakie będzie dostępne leczenie, o tym, że pacjent jest losowo przydzielany do danego ramienia w badaniu klinicznym i może na przykład dostawać placebo, jeżeli to jest aplikowane do tego badania, jakie są procedury medyczne w badaniu klinicznym i co najważniejsze, o tym, że świadoma zgoda jest dobrowolna i pacjent w każdej chwili może wycofać się z badania klinicznego. Aby świadoma zgoda została wyrażona poprawnie, pacjent musi podpisać formularz świadomej zgody jeszcze przed rozpoczęciem jakiejkolwiek procedury, co jest weryfikowane poprzez datę umieszczoną na formularzu świadomej zgody. Musi ona być także podpisana przez lekarza. A co jeżeli ktoś nie jest w stanie się podpisać? Wtedy taka zgoda musi być udzielona przynajmniej w obecności dwóch świadków, którzy poręczą za to pisemnie. Jeżeli chodzi o osoby niepełnoletnie, no to tam w zależności od wieku i dziecko, i dorosły musi podpisać ten formularz świadomej zgody, albo jedynie rodzice muszą podpisać taką świadomą zgodę.